Afera KPO rozgrzewa internet. Okazuje się, że pieniądze z Unii zamiast na modernizację gospodarki idą na firmowe jachty, solaria w pizzeriach czy ekspresy do kawy. Dlaczego nie? Pani prezes żegna się ze stanowiskiem, a Polacy zastanawiają się, kto w zasadzie ma kontrolę nad tym, gdzie idą miliardy, które będziemy spłacać przez dekady. Czy to początek większego skandalu wokół KPO? Tymczasem nadmorscy hotelarze mierzą się z najgorszym sezonem od ponad dekady. Zadłużenie branży noclegowej w tym regionie zbliża się do miliarda złotych, a klientów niestety brakuje. Czy to koniec bałtyckiego Eldorado? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek. Stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę pod materiałem i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Polskie morze w odwrocie, miliard złotych zadłużenia i coraz mniej turystów. Polski Bałtyk, jeszcze niedawno wakacyjna duma narodowa, dziś jednak coraz częściej przypomina tonący okręt. Zadłużenie branży noclegowej nad morzem zbliża się już do miliarda złotych. W ciągu roku wzrosło ono o ponad 5 milionów, a w rejestrze dłużników widnieje już 2015 przedsiębiorców. O 20 więcej niż w poprzednim sezonie. Niby niewiele, ale za tymi suchymi statystykami kryją się dramatyczne historie wielu właścicieli pensjonatów, hoteli czy domków letniskowych. Według pana Łukasza Magriana, dyrektora Pomorskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, średnie obłożenie w pensjonatach i na kwaterach prywatnych wynosi jedynie 40-50%. To dramatyczny spadek w porównaniu z latami poprzednimi, gdy w lipcu trudno było znaleźć wolny pokój nad Bałtykiem.
Dawniej trzeba było rezerwować dużo wcześniej, bo potem nie było miejsc. No to ludzie rezerwowali nie patrząc na pogodę. Dzisiaj mają ten komfort, że mając tak dużą wolną bazę noclegową, nawet w szczycie sezonu, mogą sobie pozwolić na to, żeby wysłuchać krótkoterminowej prognozy pogody nawet na 2-3 dni, a nie mówię na 2 tygodnie. I kiedy usłyszą, że jest ładna pogoda, zadzwonią, zamówią miejsce na jutro i pojutrze i te miejsca są.
Dlaczego tak się dzieje? Tutaj raczej pierwszy powód nikogo nie zaskoczy, bo każdy widzi, co się dzieje za oknem. Pogoda w tym roku nie zachęca do urlopowania nad morzem, ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Polacy coraz częściej rezygnują z krajowych wakacji, kuszeni zagranicznymi ofertami, gdzie za podobne pieniądze mogą liczyć na gwarantowaną słoneczną pogodę.
Nierzadko także komfort związany z wypoczynkiem, czyli standard hotelu, czy też atrakcji, które są dookoła, jest po prostu dużo wyższy za granicą. Według danych z Instytutu Badań Rynku Turystycznego Travel Data, Turcja wciąż kusi Polaków, mimo że ceny wycieczek przekraczają już 5000. Grecja także trzyma się mocno. Co prawda średnio kosztuje już prawie 6000, ale i tak wybieramy ją częściej niż nasze polskie morze. Coraz więcej osób celuje też w maj i wrzesień, bo wtedy można polecieć do Turcji za 6000 we dwoje. I to bez upałów, bez przesadnych tłumów i bez ryzyka, że będzie padać cały tydzień, jak na przykład nad Bałtykiem. Życia mniejszym hotelarzom nie ułatwia z pewnością także konkurencja i to ta z ogromnym kapitałem.
Ja pamiętam dokładnie, to było jeszcze niedawno, 15-20 lat temu, kiedy turystyka była naprawdę złotym interesem, kiedy na jedno miejsce przypadało nam 5 turystów i jak na wolny rynek było to raczej niezbyt normalne, że podaż była dużo mniejsza niż popyt. Natomiast w tej chwili jest odwrotnie. Wolny rynek raczej nie znosi takiej luki, w związku z czym to się bardzo szybko wypełniło.
Do tradycyjnych problemów hoteli dochodzi nam jeszcze jedna zmienna, mianowicie rosnąca presja ze strony platform takich jak Booking.com i Airbnb, które nie tylko przejmują rezerwacje i kasują prowizje, ale także zmieniają przyzwyczajenia turystów. Coraz więcej osób, zwłaszcza rodziny, wybierają apartamenty prywatne, bo taniej, bo przestronniej, a często nawet w lepszej lokalizacji. Airbnb to już nie jest niszowa ciekawostka, tylko realna konkurencja. Szczególnie w weekendy, w dzielnicach, gdzie prywatnych ofert jest po prostu dużo. Tymczasem polscy hotelarze balansują dziś na cienkiej linie. Z jednej strony nieustannie rosnące koszty, prąd, gaz czy wynagrodzenia, które rosną dziś szybciej niż inflacja. Z drugiej strony goście, którzy coraz częściej szukają tańszych alternatyw. W efekcie aż 72% hoteli musiało podnieść ceny względem czerwca zeszłego roku, a prawie połowa z nich podbiła ceny o co najmniej 10%. Trzeba pamiętać, że jest to jednak miecz obosieczny. Nie można przecież podbijać cen w nieskończoność, bo w pewnym momencie stajemy się coraz mniej konkurencyjni w stosunku do zagranicznych kurortów. Klienci czują się zniechęceni, obłożenie spada, więc trzeba znowu kombinować albo podnosić stawki, albo szukać cięcia kosztów. Równanie w biznesie jest brutalne. Mniej gości to mniej przychodów, a mniej przychodów to mniejsze pole manewru. I nawet gdy hotele próbują ratować się obniżkami, to często działa to wyłącznie chwilowo. Hotelarze zdecydowanie nie mają łatwej drogi przed sobą. Ci, którzy nie zabezpieczyli się na chude lata, mogą dziś mieć naprawdę spore problemy z płynnością. Na brak klientów z pewnością nie mogą narzekać w Zakopanem, gdzie od kilku lat Zakopane stało się w zasadzie jednym z ulubionych kierunków dla gości z Kataru czy Arabii Saudyjskiej. Dlaczego tak bardzo Upodobali sobie akurat ten region?
Właśnie ich bardzo podoba właśnie Zakopane konkretne, bo tam jest natura zielone, której ich to brakuje właśnie w arabskich krajów i takie właśnie zimnej pogoda, możemy tak powiedzieć.
Może hotelarze z Nadbałtyku powinni zastanowić się, jak przekierować zagranicznych turystów z Zakopanego właśnie nad polskie morze. Skoro arabscy goście potrafią zakochać się w Tatrach, to może da się ich także zachwycić molem w Sopocie, czy ogólnie atutami północy naszego kraju. Kto wie, może to kwestia zręcznego marketingu. Jeśli klienci się nie zjawią, to przedsiębiorcom pozostaje ciąć koszty i szukać oszczędności. Bo kiedy prowadzisz firmę, to każda złotówka ma znaczenie. I wcale nie chodzi o to, aby rezygnować z tego, co zbędne, ale o to, aby mieć wybór i elastyczność. Dlatego w naszej firmie przetestowaliśmy coś nowego. Orange Flex dla firm. I osobiście zaskoczyło mnie, jak bardzo jest to wygodne. Orange Flex to model subskrypcyjny planu komórkowego, więc płacisz miesięcznie i nie ograniczają cię żadne umowy terminowe. Wszystko ogarniam przez aplikację, bez dzwonienia, bez infolinii i bez zbędnej papierologii. A co więcej, mogę elastycznie zmieniać plan, kiedy tylko chcę. Jeśli jeden pracownik ma mniej wyjazdów w danym miesiącu, to zmieniam plan na mniejszy. Dochodzi ktoś nowy, to po prostu dodaję numer i przypisuję odpowiedni plan. Wszystko dzieje się cyfrowo, gwarantując pełną niezależność i możliwość dostosowania do potrzeb firmy. Zatem jeśli prowadzisz biznes i szukasz rozwiązania, które rośnie razem z Twoją firmą i zapewni elastyczność bez długoterminowych umów, to Orange Flex dla firm jest dla Ciebie. Dodatkowo dla naszej społeczności mamy od Orange specjalny kod promocyjny o treści BIZWEEK, który daje 4 miesiące za 0 zł, a link do oferty znajdziecie w opisie filmu. Afera KPO. Na co poszły miliardy z Unii? Pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy miały posłużyć do modernizacji polskiej gospodarki i infrastruktury, ale jak się okazuje, część środków napycha już kieszenie cwaniaków. Z założenia największy kawałek tego tortu ma pochłonąć energetyka, transport i termomodernizacja.
To jest banknot 50 euro, znacie go. Na nasze to będzie mniej więcej, no trochę ponad 200 zł. Na tej palecie, na tej jednej palecie jest 18 milionów euro. I teraz wyobraźcie sobie 3222 takie palety. One wypełniają cały stadion. Od pół roku te pieniądze powinny płynąć.
Do waszych firm, do waszych budżetów rodzinnych.
Co ważne, część z tych środków otrzymamy od Unii w formie bezzwrotnych dotacji, a część w formie pożyczek, które jako państwo i obywatele będziemy przez długie lata spłacać. I to jest właśnie przerażające, bo jeśli nie będzie kontroli nad tym, jak te pieniądze wydajemy, to wspólnie będziemy spłacać firmowe jachty, kursy brydża, mobilne ekspresy, kasyna, solaria w pizzeriach, czy uruchamianie zdalnych treningów personalnych za bagatela 500 000 złotych. Serio, wszystko to zostało zakupione z pieniędzy, które będziemy wspólnie spłacać przez następne dekady. Jednym z moich faworytów jest chyba serwowanie deserów przez pizzerię, na które firma otrzymała ponad 500 000 złotych. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że wprowadzenie takiej usługi również kosztuje, ale społeczeństwo chyba nieco inaczej wyobrażało sobie modernizację gospodarki.
261 tysięcy na solarium w pizzerii, 5 milionów złotych na laboratorium hodowli ziemniaka, 526 tysięcy na nowe <laughs> stresy środowiskowe i tutaj na zdalne treningi personalne.
Takie odkrycia, które można było dostrzec na oficjalnej stronie KPO, sprawiły oczywiście, że internet się zagotował i nie ma co się dziwić. Wygląda to trochę tak, jakby już na tym etapie rząd nie sprawował kontroli nad tym, na co są wydawane te środki. A przecież to po części pieniądze każdego z nas, które mają Polskę unowocześnić i wprowadzić w kolejny etap rozwoju. Mówimy więc o niemałym skandalu i kolejnym obszarze, który wymaga kontroli suwerena. I żeby była jasność, to nie jest wina tych firm, że dostają setki tysięcy złotych na niezbyt uzasadnione wydatki. Jak to się mówi, jak dają, to się bierze, ale pytanie, dlaczego dają, skoro zadaniem rządu jest odrzucanie wątpliwych wniosków. Jeśli selekcja jest tak dziurawa, to w zasadzie każdy może się po te pieniądze zgłosić. A to przecież nie o to w tym chodziło. Miało być szybko, no to jest szybko. Pieniądze na gwałturety trzeba wydać, bo terminy gonią, a wtedy wychodzą właśnie takie kwiatki. Słowa politycznej krytyki spłynęły na władzę głównie z prawej strony sceny, ale nie zabrakło też głosów z wewnątrz koalicji. Jak wspomniała Marcelina Zawisza, setki tysięcy złotych na jachty, sauny, maszyny do lodów, platformy do gry w brydża, a nawet na wprowadzenie najmu krótkoterminowego. Na to idą środki z KPO. To jawne rozkradanie pieniędzy publicznych, które miały iść na innowacje. Sławomir Mentzen podkreślił natomiast co innego. Te szpitale onkologiczne nie dostały kasy z KPO, nie starczyło dla nich. Pieniądze poszły na jachty, solaria i ekspresy.
Program Jacht Plus imieniem Donalda Tuska. Jak dodała Paulina Matysiak, KPO tu jest jakby luksusowo. Jak informuje rządowa strona, KPO to wsparcie, które możesz zobaczyć, kiedy pijesz kawę w kawiarni czy odpoczywasz w hotelowym lobby. Kasa idzie na jachty, odżywcze piwo, sauny, usługi cateringu, strefy spa. Dzień dobry, Polsko. Anna Maria Żukowska skupiła się natomiast na milczeniu. To ostatni wpis pani minister. Dzisiaj jakoś dziwnie milczy. Halo, pani minister, trochę kryzys u pani w resorcie jest. Wstajemy. Na domiar złego, z jakiegoś dziwnego powodu strona z inwestycjami KPO, na której można było sobie różne rzeczy prześwietlić, nagle przestała działać. Tak jakby ktoś doskonale wiedział, że dalsze dłubanie wiąże się z kolejnymi trupami wypadającymi z szafy. Taki ruch wizerunkowo na pewno nie pomaga ekipie rządzącej. Masowe oburzenie tą sytuacją zwiększa jeszcze fakt, że na bardziej palące potrzeby, jak sektor naukowy czy leki, pieniędzy niestety zabrakło. Ewidentnie coś tu poszło nie tak. W całej tej aferze chodzi o kwotę 1,2 miliardy złotych z 254 miliardów złotych, które przysługują nam z KPO. Mówimy więc o połowie procenta z całej sumy, która nam przysługuje, ale przypomnijmy, że to dopiero początkowy etap rozdysponowywania tych pieniędzy.
To są tysiące, dziesiątki tysięcy inwestycji i oczywiście zdarzy się, że wśród tak olbrzymiej puli pojawi się jeden czy kilka przykładów środków, które nie zostały właściwie wydane. I tak jak tutaj już wczoraj sygnalizował pan minister Szyszko, każda sprawa, każdy taki przypadek musi być wyjaśniany.
Niby niewiele z całości, ale wciąż mówimy o ponad miliardzie złotych, a podobną kwotę zmarnotrawiono przy budowie kolejnego bloku elektrowni w Ostrołęce. Wtedy o tym było bardzo głośno, więc teraz także powinno. Swoją drogą trzeba być obrzydliwie bogatym człowiekiem, żeby powiedzieć, a to tylko miliard, albo dysponować nie swoimi pieniędzmi. Poza tym, jeśli teraz na początkowym etapie wysyłania tych pieniędzy w rynek już mamy problem, to co dopiero będzie później? Suma ponad 250 miliardów z pewnością robi wrażenie, a wydawać nie swoje pieniądze umie praktycznie każdy, tylko sęk w tym, aby wydawać je mądrze, tak aby trafiły tam, gdzie powinny, gdzie są najbardziej potrzebne, a nie byle gdzie, bo inaczej ta klęska urodzaju po prostu odwróci się przeciwko nam i będziemy spłacać jakieś kompletne głupoty przez długie, długie lata. Minister finansów ma oczywiście po części rację, ale nie może być takich wpadek we flagowych projektach rządu. Wszyscy pamiętamy, że kampania koalicji w dużej mierze opierała się właśnie na odblokowaniu pieniędzy z KPO. Co ważniejsze, ten program miał być motorem napędowym dla polskiej gospodarki, a nie darmowym zastrzykiem gotówki dla cwanych przedsiębiorców.
Zresztą ktoś te wnioski przecież weryfikował i widział, na co mają pójść pieniądze, za które będziemy płacić do 2058 roku. Mamy uwierzyć, że w urzędach też to nikogo nie zastanawia?
Wydawanie funduszy europejskich, proszę Państwa, to sprawa, nad którą chyba najtrafniej pochylaliśmy się. Zwracaliśmy uwagę od wielu lat, że te fundusze są tak naprawdę marnotrawione w dużej mierze. Cieszymy się, że wreszcie ta prawda dociera do opinii publicznej.
Pytanie więc, jak na tę wpadkę reaguje władza?
Nie zaakceptuję żadnego marnowania środków z KPO.
Jak się okazuje, z końcem lipca po cichu ze stanowiskiem pożegnała się prezes Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, czyli pani Katarzyna Duber-Stachurska. Zatem ktoś za tę sprawę wziął już odpowiedzialność, ale czy rząd cokolwiek z tym zrobi? Według polskiego premiera w przyszłości ma się to zmienić.
Ministerstwo pani Pełczyńskiej, pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz wiedziało już od pewnego czasu. Przeprowadzana jest kontrola w Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości.
Do sprawy odniosła się też sama Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz w długim wpisie na X-ie, w którym stwierdza, że wszystko zostanie sprawdzone tak, że mysz się nie prześlizgnie. Ale czy politykom, i to w przypadku tak ogromnych sum, można wierzyć na słowo? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami, bo ja zakładam, że do tej sprawy będziemy jeszcze wracać. Naprawdę jestem ciekaw, czy to już koniec przekrętów z KPO, czy może dopiero początek takich rewelacji. Jak uważacie? Dajcie znać w komentarzu. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. I pamiętajcie też o ofercie partnera odcinka, którą znajdziecie pod linkiem w opisie materiału. Zapraszam do nadrobienia poprzednich materiałów, szczególnie tego o Nord Stream 2, o korupcji na Ukrainie, czy tego o kapitulacji Unii Europejskiej przed Trumpem. Zostawcie hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli podobał Wam się materiał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!